Cześć, to ja, Erwin. Witam na kanale Erwinomania. Dziś otwieramy sobie dwudziestkę dwójkę z naszego kalendarza adwentowego. Otwieramy. O, tu małe, to tu... Gdzie zwiał ten żeton? Nie ma go. I otwieramy. Tu żeton z Pikaczem złotym. Takich żetonów złotych było pełno, ale nie spodziewałem się tu Pikacza. My- Myślałem, że może będzie jakiś, może będzie jakiś wyjątkowy żeton z Pikachu w czapce, albo jakaś promka może jeszcze będzie. W dwudziestej trójce to nie wiem. Dwudziestka czwartka to może będzie. A, ale żeby nie było nudno, otworzymy sobie do tego booster z Mega Evolutions. No, booster. Nie fanpack, booster. Metalowa energia, Clauncher, Pachirisu, Girafarig, Nacli, Groudon, Iron Defender, Sorlock, Sorlock w, rewer-, w rewersie, Abra w rewersie i Rare Candy w full arcie. No to fajnie. Bo Rare Candy się używa dużo w talii, to kiedy będę miał talię na Rare Candy, to, to, ben, to, to będzie tak, żeby było ładnie. To będzie tak, żeby było ładniej po prostu w talii. I nie wiem, czy się da zrobić talię, talię ze samych full artów. No, nie da się, bo itemy, bo nie ma itemów full artów, no chyba, że... No dobra, są itemy full arty, takie jak Rare Candy, takie podstawowe. Rare Candy, Switch, albo takie już nowe. Ale energii i tak nie ma full artowych, więc no są takie reverse holo i, i to też może być.
Ale czy są... Jeśli są Pokemony e, takie zwykłe karty, których nie ma, nie ma, a, y, nie ma takiej wersji full arta, to, to raczej się nie uda takiej talii zrobić. Dziękuję. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Zachęcam do innych okienek wokół naszego kalendarza. Zachęcam też do innych odcinków lub innych okienek. Pa!